Cześć, z tej strony Gosia.
Miłosz.
Witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu u nas na kanale. Dzisiaj jest paskudna pogoda.
Dlatego pójdziemy na grzyby.
No, mimo tego się wybieramy właśnie na grzyby, zachęceni ostatnim razem, gdy nazbieraliśmy trochę maślaków. Pójdziemy w to samo miejsce.
Może jakieś borowiki będą.
Nie no, wątpię. Liczę na te maślaki, że wyrosły ponownie.
A jajeczniczka była dobra.
No i dzisiaj też będą y, unboxingi, bo przyszło mi dość sporo paczek, więc pokażę Wam, co pozamawiałam i też dostałam jedną rzecz.
Aż trzy.
No, trzy paczki dzisiaj będziemy otwierać, więc na wstępie zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A my się zbieramy i idziemy na grzyby. Miłosz stwierdził, że zanim pójdziemy na grzyby, najpierw musimy zrobić unboxing, żeby pozbyć się tych kartonów, bo one zalegają już kilka dni u nas w przedpokoju, więc to wyniesiemy przy okazji.
Pod zlew tego nie damy rady wcisnąć.
No, będziemy musieli to wynieść. I pierwszą rzeczą jest roślinna paczka z rzeczami do roślin.
Robaczki.
Zamówiłam sobie właśnie robaczki na przędziorki.
Te żerne takie.
Tak, to jest ten y, dobroczynek. Chyba tak. Napiszę Wam w opisie filmu, y, jak się nazywają właśnie te robaczki na przędziorki.
One zżerają tam te przędziory.
No już y, widziałam, że fajnie żyją, bo zaczęły się rozchodzić już po roślinkach, bo to musiałam wyjąć, wiecie. Przyszła mi paczka, od razu musiałam to wyjąć.
Bo one mają tam dziurkę i wychodzą.
I tutaj zamówiłam też y, inne rzeczy na robaki. Tutaj widzicie, zamówiłam substrat na przędziorka i myszyce i inne robactwo, ale głównie to z myślą o przędziorku, jeśli te robaczki nie zjedzą mi ich. No i też zamówiłam, to jest to, co zawsze Wam y, polecam. To jest moja tajna broń na wszystkie wciornastki, czyli y, karate. Nie, jak tym karate sobie zrobicie oprysk, jak macie wciornastki, to zazwyczaj wystarcza właśnie y, jeden raz, jak to zrobicie i one znikają. Moim zdaniem to jest najskuteczniejsze, więc to Wam polecam i kupiłam sobie taki właśnie y, koncentrat, żeby go rozrobić i mieć na wiele użyć, bo inwazja wciornastków niestety trwa. Zamówiłam też podłoże do storczyków, bo przydałoby się przesadzić moje storczyki. Nie pamiętam, kiedy ostatnio to robiłam, więc będziemy przesadzać niedługo storczyki, będziemy je odmładzać. Dawno, dawno temu u nas na kanale był taki odcinek, w którym pokazywałam, jak odmładzać storczyki. On jest w takiej słabej jakości, więc może sobie odświeżymy ten film.
To jest quality content będzie.
Tak więc może odświeżymy sobie ten film, jeszcze raz go nagramy, może będą jakieś nowe informacje.
No a tamten film to bym chyba usunęła z kanału, bo on jest takiej dziadowej jakości, że, że fajnie byłoby to nagrać.
Trzeba zostawiać swoje dziedzictwo.
W ogóle jak ja tak patrzę na te nasze pierwsze filmy, jaki my, Miłoszu, zrobiliśmy progres, to jest niesamowite.
Ja myślałem, że powiesz, jaki kicz robiliśmy.
No właśnie robiliśmy kicze i to było straszne. Wstyd mi za niektóre filmy, ale...
No Gosia poukrywała niektóre.
No tak.
<laughs> Ze wstydu.
Ale trzeba się na czymś uczyć. Dużo moim zdaniem dało nam do jakości to, że kupiliśmy aparat. Też nauczyliśmy się trochę pracować z oświetleniem, więc moim zdaniem jest dużo lepiej.
A Gosia... Gosia nie chciała aparatu, odrzucała się na początek.
Tak, i, i wiecie, jak ja się na początku wstydziłam, jak nagrywaliśmy, to, to było naprawdę straszne i cringe'owe.
A teraz Gosia shorty robi. Tysiące odsłon.
Tak. No i jeszcze zamówiłam sobie do storczyków nowe y, doniczki przeźroczyste, bo tamte już, jak dawno nie przesadzałam tych storczyków, no to te doniczki ich, już ten plastik zaczął mi pękać, więc przydałaby się ich wymiana. I jeszcze zamówiłam sobie palik kokosowy, bo jak to Miłosz mówi, jeśli roślina jest prowadzona na paliku, wygląda to od razu profesjonalniej. Ja wiem, że najlepsze są te paliki, jak się robi samemu z mchu, ale mi się nie chce tego robić, więc kupuję na razie te paliki kokosowe i to też moim zdaniem fajnie estetycznie wygląda.
Nie, tak. Gdybyśmy taki śliczny zrobili.
No właśnie. I tak się prezentowała pierwsza paczka, którą zamówiłam z Allegro. Tutaj wszystkie rzeczy kupiłam sama.
Teraz czas na darmową paczkę.
Tak, czas na darmową paczkę. I też Wam kiedyś mówiłam, to też na tych naszych starych filmach słabej jakości, że są takie strony, na których można się zgłaszać samemu po jakieś próbki produktów. No i właśnie ja dostałam taką paczkę od firmy Lenor. I tutaj właśnie są perełki zapachowe. Dostałam dwa takie opakowania w tej paczce i wiele próbek tego Lenora, więc no nie no, już jest po kampanii, po terminach zgłoszeń.
Jak się dobrze zakręcicie, to też dostaniecie. No ale w innych, w innych kampaniach.
Tak, można tam się zgłaszać też do innych kampanii. Link do tej strony zostawię Wam oczywiście w opisie filmu, więc zachęcam.
Gosia kiedyś skrzynkę piwa dostała.
Tylko to jest akurat z innej, ale z tej strony akurat są najbardziej wiarygodne te współprace i te paczki naprawdę przychodzą. Tylko że właśnie trzeba tam prowadzić Instagrama, nie trzeba mieć dużego konta. Wystarczy mieć tam pięćset albo osiemset obserwujących. Nawet tysiąca nie trzeba mieć, więc moim zdaniem to jest naprawdę niewiele, żeby móc dos- no właśnie, żeby móc dostawać takie fajne, darmowe paczki.
To niektórzy tyle znajomych mają.
I ja od nich kiedyś też dostałam szampony. Jeszcze coś tam Miłosz od nich kiedyś miałam.
Kiedyś była opcja.
A perfumy też kiedyś były.
A te wedelki mieliśmy kiedyś.
No Wedel też kiedyś tam miał kampanię, więc tą stronę naprawdę Wam polecam, jest legitna.
Wystarczy zdjęcie zrobić.
Tak, wystarczy później dodać zdjęcie na Instagrama z tymi tagami, które oni chcą i macie zrobioną kampanię i darmowy produkt.
Czasami produkty warte pięćdziesiąt sto złotych, także spoko, za darmo.
No, więc polecam Wam to. Ja z tego korzystam, jest to legitne. Te paczki przychodzą, nie wyłudzają danych, więc moim zdaniem spoko. No i jeszcze trzecia paczka, jest to paczka z Sinsaya. I tutaj zamówiłam na tych takich promocjach, bo teraz jest promocja minus pięćdziesiąt procent. Jeszcze miałam bon na dwadzieścia złotych, bo ja sobie tam zamieniam punkty na te bony za kasę, więc też mi się opłacało. I pierwszą rzeczą, jaką zamówiłam, są takie pojemniki.
W końcu mamy.
W końcu mamy. Są plastikowe niestety, ale takie plastikowe pojemniki też się przydają na jakieś ciasto czy coś. I zobaczcie, ile ich tutaj jest. Ja zawsze chciałam mieć tak dużo tych pojemników. Teraz będę musiała jeszcze kupić sobie parę szklanych, ale już ważne, że mamy jakiekolwiek plastikowe.
No to teraz będzie... Bo mieliśmy tylko ile? Trzy?
Tak, mieliśmy tylko trzy.
Deficyt zwierzchni był.
No i tak wiecie, musieliśmy planować, jak tam w tych pojemnikach, a teraz będziemy mieli dużo i już na spokojnie będziemy mogli sobie wszystko chować. Kolejną rzeczą są deski bambusowe do krojenia, bo nasza bambusowa deska już zaczyna pękać, rozklejać się, więc zamówiłam kolejne. No i one kosztowały dziewiętnaście złotych za dwie deski, więc moim zdaniem też bardzo fajna cena. Zamówiłam też sobie skarpetki, takie stópki, cztery pary i to kosztowało pięć złotych na tej y, promocji, y, co była na Sinsayu. No i musiałam już kupić sobie skarpetki, bo mamy taki film na kanale o tej naszej kuchni i ja tam mam dziurawą skarpetkę, niektórzy zauważyli. Najbardziej Miłoszu oglądany film na naszym kanale i tam jest taki jeden moment, gdy zrobiłeś zbliżenie na moją stopę i tam jest dziura w skarpetce.
A mogę pokazać swoją skarpetkę?
Nie.
No daj mi.
I, ta, i wiecie, wstyd.
<laughs>
To właśnie jest w tym filmie o naszej kuchni i on ma chyba dziewiętnaście tysięcy wyświetleń. dziewiętnaście tysięcy ludzi to widziało.
Mogę pokazać swoją stylową skarpetkę? No daj mi.
Możesz.
Masz cię, cyk.
Straszne. Ma Miłosz dzisiaj skarpetki i stwierdził, że to będą domowe. <laughs>
<laughs> Dostałem je na święta, najgorszy cringe.
No. Zamówiłam też takie bawełniane ręczniczki. One są chyba małe. Takie do rąk, do twarzy.
Ja bardzo lubię te ręczniczki z Sinsaya. Mam już takie białe, teraz wzięłam w takim kolorze jasno-szarym i to jest sto procent bawełna. My zawsze mamy deficyt małych ręczników. Mamy dużo dużych ręczników, a małych to mamy chyba trzy takie ręczniki do rąk.
A to... To ja w posagu przywiozłem chyba z dwadzieścia.
Tak, Miłosz w posagu dostał ręczniki i na tym bazujemy, ale dostał same duże, więc dokupuję małe.
Jakby się tak przecięli na pół i zaszyli.
I teraz y, prawdziwy hit. Miłoszu, nie.
<laughs>
Prawdziwy hit. Ja bardzo chciałam mieć y, tą rzecz i jest to rzecz taka.
O, to mi się podoba.
Jest to osłonka w grzybki.
Gosia się rozochociła, jak w Gdyni ostatnio kupiła. Czy to było w grzybki?
No a nie, w grzybki też.
Też było w grzybki.
Więc idziemy mocno w motyw grzybków i tutaj są muchomorki i podgrzybki i one tak tutaj wystają.
A teraz są wypukłe.
Powiem Wam, wykonanie tej osłonki jest dość średnie. Nie chodzi tutaj właśnie o te detale, tą wypukłość, bo to jest fajnie zrobione, tylko jest beznadziejnie to pomalowane.
No tak trochę zalane są te grzybki.
Ale tak, ale pomalować to można sobie to jeszcze raz samemu i ja chyba tak zrobię, bo chciałabym, żeby te tutaj muchomory były bardziej takie krwisto-czerwone, żeby to też tak było bardziej estetycznie zrobione, więc muszę to poprawić, ale ta osłonka kosztowała dziewięć złotych, była przeceniona z dwudziestu sześciu albo dwudziestu pięciu, więc za dziewięć złotych i tak się opłacała, jak za to, że mogę ją sobie sama tutaj poprawić. Zostały mi jeszcze, Miłoszu, farbki z tego mojego malowania po numerach, więc sobie je wykorzystam. Do tego celu powinny być w sam raz.
Będą odpowiednie?
Tak. I sobie poprawię tą osłonkę, ale będzie fajnie, ciekawie wyglądała, bo jest taka wypukła.
Mogę pokazać jeszcze swoją rzecz?
A co masz?
Kalendarzyk adwentowy.
Aha, mamy pierwszy kalendarz adwentowy, już Wam pokazujemy i robi on naprawdę duże wrażenie. Zobaczcie, jaki słodziutki reniferek i jakie duże pudełko.
Taki gigantyczny kalendarz adwentowy.
I tak, i jest to nasz pierwszy w tym roku kalendarz adwentowy, który dostaliśmy od firmy Holly. No Miłosz w sumie dostał, to jest jego kalendarz, on go będzie otwierał.
Ale będzie opening.
Także będziemy go otwierać we Vlogmasie. I firma Holly jest to producent takich napoi.
Szybki do przygotowania.
Tak, i tutaj w tym kalendarzu wiem, że nie są tylko napoje, ale są też różne rzeczy. Także będzie...
Tak, to jest dużo merchów, ale jeszcze dokładnie nie wiem, Gosia tam podglądała, ale ja sobie nie robię spoilerów.
No ale nie wiem dokładnie, co tam będzie. Też ja już bym otworzyła jedno okienko, ale Miłosz mówi, czekamy na Vlogmas, żeby było ciekawie, żeby było pierwsze wrażenie, więc to będziemy otwierać właśnie na tych filmach w grudniu i jeszcze jeden kalendarz by się przydał dla mnie, bo ten będzie twój i ja jeszcze nie mam swojego.
Musimy coś znaleźć. Jakbyście chcieli takie rzeczy właśnie jak Ice Tea, to możecie sobie zerknąć do linku poniżej i tam oprócz tych kalendarzy też jest cała oferta, ale do trzynastego, czyli w sumie do jutra, bo dzisiaj jak wrzucamy niedzielę, nie? dwunasty.
No, są te kalendarze?
Tak, do jutra jest promocja na kalendarze, bo są w przedsprzedaży, to można sobie taniej kupić. Także jakbyście się zainteresowali, to zapraszam bardzo.
A z tej właśnie firmy najbardziej polecam Wam smak Pineapple Green Tea.
Ten ze SpongeBobem.
Tak, to jest mój ulubiony smak picia i jeszcze herbatka Iced Tea malinowa jest bardzo smaczna, więc...
Dostaliśmy i Gosia już mi połowę wypiła. A tam jest pięćdziesiąt porcji.
No, więc te, te smaki Wam polecam, bo moim zdaniem są najsmaczniejsze, bo reszta to tak energetyków nie polecam, bo energetyki niezdrowe.
Ja tam piłem parę, dobre były.
No, ale pineapple green tea i herbatka malinowa jest moim zdaniem godna polecenia.
Ale gigantyczny jest. Znowu jesteśmy na polowaniu na grzyby. W tym samym miejscu, patrzcie, jaki ładny, dorodny się trafił. A Gosia tam też coś mówi, że znalazła, także zaraz wam pokażemy.
Miłosz znalazł.
Zobaczcie, jakie świeżutkie, żółciutkie maślaczki. Idealne okazy.
No, zrywaj.
Ale grzybnie znaleźliśmy.
Zrywaj je szybko.
Ale piękny.
No. Tutaj,
Zobaczcie, zobaczcie, jakie mamy zbiory już.
tutaj mamy takiego jednego wielkiego maślaka.
Ja myślałem, że to jest trójak jakiś, a on taki gigantyczny. O, patrz, jaki malutki maślaczek tak.
No to weź go, takie małe są najlepsze.
Tak?
No.
Jezu, tu jest <laughs> jeszcze cztery mam.
Jeszcze są. No.
Super.
Rodzaj, ja już myślałam, że nic nie znajdziemy, bo tak na początku nic nie było.
No a takie duże nagle znaleźliśmy. Jesteśmy na grzybni. Oto grzybiarz Gosia.
Tak, wróciliśmy z misji. Ludzie aż nas zaczepiali, co my zbieramy za grzyby. Zobaczcie, to jest chyba ten najładniejszy, co Miłosz go znalazł.
Oje.
No, same maślaki mamy.
A jeszcze takie żółciutkie mam, no przecież.
No, młodziutkie.
No. Świeżo co dzisiaj wyrośnięte.
Super, jestem bardzo zadowolona. Ile tutaj mam? Trzy grzyby. Cztery. <laughs> Ten jeden jest wielki.
<laughs> Ja myślałem, że to jest w ogóle trujące i go nie zebrałem. On taki powyginany, a on taki duży wyrósł. A nie, to jest ten najładniejszy. Zobacz, jaki okrąglutki.
Mhm.
No, tam trzeba będzie troszkę pokrawać, bo tam widzę, że niektóre troszkę już podgniły.
Liczę, ile jest.
Ale większość z nich jest po prostu zdrowiutka cała.
No patrz, ile ich jest.
osiemnaście grzybów zebraliśmy w parku.
A ostatnio było osiem z tych maślaków.
No, także dużo lepiej. Jutro będziemy robić na obiad sosik grzybkowy. Sobie od razu umyję dzisiaj te grzybki i obgotuję. Jutro będziemy robić tylko sos. I, i powiem Wam, Miłosz mnie ciągnął dzisiaj na grzyby.
Cała miska.
On mówi, żebyśmy poszli. A taka pogoda była nie bardzo, ale mówię, dobra, pójdziemy, bo może wyrosły w tym miejscu, w którym ostatnio zbieraliśmy. No i były w tym samym miejscu. Miłosz mówi, żebym zostawiła grzybnię. Możecie napisać w komentarzu, czy to coś daje, że się zostawia ten kawałek nóżki w ziemi, bo ja słyszałam ostatnio, że ponoć nic.
Ja zostawiam tylko to, co jest pod ziemią.
No to ja też zostawiam to, co jest pod ziemią. No.
No, to te korzonki muszą zostać.
Ja nie mogę, jaki ten jest wielki.
No zobaczcie, ja myślałem, że to jest trujący.
A ja podnoszę, a tutaj od spodu normalnie ma gąbkę i widzę, że to maślak. A on Miłosz mówi, to trujący, <laughs> więc ominąłem. No, super.
Gikus.
Czas na roślinne aktualizacje. Dawno nie pokazywałam Wam roślin u nas w sypialni, więc czas to sobie zaktualizować. I tutaj trwa inwazja wciornastków i przędziorków.
Już walczymy.
Tak, już rozłożyłam tutaj właśnie te saszetki z tymi przyjaznymi robaczkami. I tutaj dałam właśnie, nawet są na tej mojej trzykrotce trikolor. A tak mi szkoda, żeby ją zjadły, bo zobaczcie, jaka się przepiękna zrobiła, gęściutka. Tutaj zobaczcie, jak alokazja Frydek variegata oberwała, tylko dwa liście jej zostały. I nawet się dorwały tutaj do mojego Anthurium clarinervium. Więc jest no masakra. Tutaj widać, jakie są wyżarte kropki na tym liściu i to wszystko to przędzior.
Musisz połączyć je liściami, to będą przechodzić.
No właśnie dlatego tak postawiłam blisko i tutaj też widać na tym liściu, że jest trochę wyżarty. Wiecie co, ja nigdy wcześniej nie miałam przędziorków, więc pierwszy raz to mam, a to dlatego, że tutaj w mieszkaniu jest strasznie niska wilgotność powietrza. Nawet dzbanecznik ma przędziora. Tutaj widziałam, o jak chodzą. Więc no, masakra się dzieje. Jestem bardzo niezadowolona. Jedyne co, to tutaj z roślin zdrowych na tym parapecie, zobaczcie, jak przepięknie zaczęła mi rosnąć Monstera Cobra. No tutaj ma przepiękny ten liść, prawie cały biały, tylko tutaj środeczek zielony.
Dobrze, że biały, tego nie spalisz.
<laughs> No, tutaj jest prawie half moon, więc naprawdę przepięknie rośnie. No i też tutaj te dwie trzykrotki też są bardzo ładne.
Więc z tego jestem zadowolona, a tutaj walczę z przędziorem, dlatego tak blisko siebie ustawiałam te rośliny, żeby te robaczki na, na nie przechodziły nawzajem.
Będą zjadać.
No i jeszcze mam wciornastki, to też już Wam pokazuję. Tydzień nieuwagi i zobaczcie, co wciory zrobiły z moją biedną białą trzykrotką. I tutaj mam te wciornastki takie czarne, które wyglądają jak przecinki, bo są też wciornastki białe, które oczywiście też mam tutaj na tym filodendronie Birkinie i na moim White Princess. Więc na to wszystko będę robiła oprysk z tego karate, co kupiłam. Mam nadzieję, że jeden oprysk wystarczy i się ich pozbędę. No ja niestety mam dość często problem z tymi wciornastkami, bo one wlatują przez okno, ale dwóch odmian wciorów to ja jeszcze nigdy nie miałam naraz. Dzisiaj znowu wyszedł nam jesienny vlog i właśnie pozostając w tematach jesieni przypomniało mi się, żeby pokazać Wam, jak zasuszyły się moje hortensje, które obcięłam w poprzednim vlogu. I właśnie chciałam Wam powiedzieć, jak to zrobiłam, że one tak fajnie zaschły i zachowały też swój kolor. Wystarczy, że nalejecie troszkę do wazonu wody, tak żeby były tylko zanurzone delikatnie te koniuszki hortensji. Hortensje powinny być obskubane z liści. I właśnie stawiacie je tak w wazonie, w jakimś przewiewnym miejscu też, żeby słońce na nie nie świeciło bezpośrednio. I one Wam fajnie zaschną i nie dolewacie już tej wody. Co one wypiją tą wodę, to im wystarczy i fajnie zaschną. Tutaj zobaczcie, te kwiatki tak ładnie stoją, też się tak nie pozwijały i naprawdę będzie to bardzo długo stać w tej formie i będzie przepięknie wyglądać jako taka jesienna ozdoba. No ja jestem bardzo zadowolona, więc jeśli macie w ogrodzie albo gdzieś tam w okolicy y, takie hortensje, to polecam sobie zasuszyć. Niektórzy też robią z nich wianki i moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda. Można też je spryskać lakierem do włosów, wtedy jest ponoć y, większa ochrona tego koloru tych y, hortensji. Ja nie pryskałam i na razie są takie, mam nadzieję, że mi tak szybko nie zbrązowieją, a gdy zbrązowieją, to po prostu je wyrzucę i będziemy myśleć coś innego, ale i tak w tej formie powinny dość długo stać. Więc tak się suszy hortensje i zdecydowanie do tego jest lepsza ta odmiana hortensji bukietowych, a nie ogrodowych. Ogrodowe też próbowałam suszyć i te kwiatki właśnie stały mi się takie skapcaniałe, nieładne. Może też za szybko zaczęłam to robić, ale też czytałam, że wszyscy polecają do suszenia hortensje te bukietowe i też te hortensje Annabelle. Ponoć się one też fajnie suszą. Ale jestem zadowolona, że tak ładnie wyglądają i będą długo u nas stać na stole.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I oczywiście, jeśli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania, komentowania i oczywiście do subskrypcji naszego kanału i też możecie podbić ten film, bo gdy podbijecie film, to wtedy on jest bardziej polecany, więc będziemy wdzięczni, jeśli to zrobicie. Wystarczy sekcję komentarzy przesunąć w bok i tam jest opcja podbij.
Ja nigdy nie korzystam.
Bo to jest tylko w aplikacji mobilnej, więc jeśli ogląd...
Właśnie, bo ja oglądam na komputerze cały czas.
Tak. Więc jeśli oglądacie na telefonie, to zachęcamy do skorzystania. To do następnego. Pa!
Trzymajcie się.